Hej, siemanko moi drodzy, ja jestem Simon i witam was w kolejnym odcinku na moim kanale. Moi drodzy, w końcu nadszedł ten dzień, dzień Japfestu. Jedziemy na JAPFEST, mega się cieszę. No słuchajcie, no w końcu czeka się na tą imprezę cały rok, także no musi być warto. Lecę zaraz dopakować furę do końca, bo do końca nie wiedziałem, czy jednak pojadę, bo były małe problemy z autem, okej, umówmy się, ale daliśmy radę z tatą. Wczoraj dosłownie skończyliśmy ją robić, także jest zrobione, także mega się cieszę, że mogę pojechać no swoim autem, tak, no bo jednak to ma taki inny swój urok, co nie? Także lecę zaraz dopakować furę, bo <laughs> trochę tego jeszcze jest, a za niedługo łapiemy się ze znajomymi i lecimy dalej na... no, dalej. Także ja już lecę zjeść szybko jakieś śniadanko i zaraz lecę pakować walizy. <laughs> Kawunia właśnie mi się robi, a wy, jeżeli taki film wam się spodoba i chcielibyście więcej takich vlogów u mnie na kanale, to wiecie co robić, zostawiajcie oczywiście łapę w górę oraz subskrybujcie mój kanał, aby być na bieżąco z kolejnymi filmami. Ja już widzę, kawunia mi się kończy robić, także lecę jej wszamać jakieś śniadanko i lecimy pakować walizy. <laughs> No i dobra, słuchajcie, ja już jestem zapakowany <laughs> dosłownie po centymetr bagaju, patrzcie na to. No jest cały bagaj zapakowany tutaj. Ło. No, także jest tego trochę, powiem wam. O, jeszcze wczoraj, słuchajcie, patrzcie, rameczka wleciała z ostatniej edycji, dostaliśmy takie rameczki japfestowe, także no fajnie to teraz fituje. <laughs> Jeszcze jest wlepa Kuby, <laughs> One Life on Progress. Także co, słuchajcie, no ja teraz zbieram się, lecę już na spocik, gdzie spotykamy się ze znajomymi, no i myślę, widzimy się na miejscu. Dobra, słuchajcie, ekipa już przyjechała, my już się zbieramy, słuchajcie, lecimy na myjkę, żeby ogarnąć furki, no i widzimy się za chwilę. Dobra, słuchajcie, my już jesteśmy po myjce, złapaliśmy się wszyscy na stacji i patrzcie to. To jest właśnie najdroższa stacja <laughs> w Polsce. Zaraz wam pokażę, jakie tutaj cacka są. Tutaj proszę bardzo, Nissan 350Z. Kocur. Tojka. Sztos. Nissan 200 SX, patrzcie na tą rurę wydechową. To jest hit, to jest Japonia, słuchajcie, to jest Japonia. Tutaj nie ma co dużo gadać. No i Mitsubishi Eclipse. Ale glebunia piękna. Sztos. Smoothless. Do tego jakby jeszcze było wam mało, Nissan Silvia. No piękna, piękna. Obiecałem wam, że pokażę wam efekty naszej pracy i patrzcie na to.
Gold, moi drodzy, gold, nawet alternator złoty. <laughs> Możecie dać znać, jak wam się podoba, no mi się mega podoba. Jest taki kolorystycznie złoto, czarno z połyskiem czarnym. No, także my, moi drodzy, już zawinęliśmy, bo lecimy jeszcze na tor Krzywa, bo tutaj będzie od nas kolega leciał. Także my już jesteśmy w drodze, jak widzicie. O, proszę, Zetunia i Madzia piękna. Także my już się, słuchajcie, kierujemy i widzimy się za chwilę. Moi drodzy, my już zajechaliśmy na tor Krzywa. Jesteśmy tutaj ekipą w trójkę. Zobaczcie sobie Zetę na poszerzeniach Rocket Bunny. Tutaj R8, Wojtka, sztos. Tutaj jest V8 pod maską, to chodzi jak kocur. My już lecimy, żeby chłopaki mogli się już tam zapisać i widzimy się już za chwilę. Hej, siemano, moi drodzy, z powrotem. Idziemy właśnie, bo nasz kolega Wojtek będzie właśnie startował. No i zobaczycie, jak sobie będzie latał na torze. My już jesteśmy z powrotem i zawijamy już powoli na JAPFEST. Także jeszcze zahaczymy sobie o sklepik, kupić jakieś ostatnie itemy. No i widzimy się już, myślę, na miejscu, także do zobaczenia. Okej, moi drodzy, wracam do was. Już zajechaliśmy, jesteśmy na Japfeście i rozpakowujemy się tutaj, jak widzicie. Było trochę przypału po drodze. Tutaj macie małą podmiankę, <laughs> ale to już zatrzymam dla nas. No to my się zabieramy za rozpakowywanie. Myślę, że na tym już zakończę dzień pierwszy Japfestu. Widzimy się już jutro, bo z racji tego, że przyjechaliśmy trochę późno, też jeszcze musimy się rozstawić, także jutro na spokojnie pokażę wam wszystkie furki, jakie tutaj przyjechały z całej Polski i nie tylko. Także do zobaczonka już jutro. Siemano, moi drodzy, JAPFEST, dzień drugi. Ja już wstałem, zdążyłem się umyć, słuchajcie, a te śpiochy dalej śpią. <laughs> Zabieram się właśnie za skręcanie grillka. Zaraz sobie zrobimy pewnie jakieś śniadanko i będzie gitara. Dobra, moi drodzy, ekipa już wstała, jak widzicie. I zaraz będziemy lecieć, myślę, na miasto, tak tutaj się mówi, poglądać jakieś furki. Pokażę wam, co tutaj się dzieje i no. Okej, moi drodzy, złapaliśmy się już z ekipą. Fura stoi, jak widzicie. Idziemy teraz odebrać nasze pakiety startowe.
Dostaliśmy, słuchajcie, pakiety startowe. Zaraz szybki unboxing. Co jest w środku? Oh yeah. Patrzcie, moi drodzy, tutaj cała ekipa Smoothless. Kocur fury, kocur. Petarda. Idziemy, moi drodzy, zobaczyć teraz, jak driftują świry, <laughs> bo jest serio mega, latają naprawdę na wysokim poziomie. Tutaj możecie zobaczyć Karolina Pilarczyk i jej zespół. Dobra, lecimy. Okej, moi drodzy, wracam do was z powrotem. Widzowie wyszli, więc jest troszeczkę więcej luzu, więc mogę wam na spokojnie trochę pokazać furek, bo jest trochę tego. Ogólnie z ekipą sobie siedzimy tutaj, chillujemy pod namiotem. Ja wyszedłem na chwilę, żeby do was troszeczkę tutaj pogadać. Ogólnie przed nami jest jeszcze gala wieczoru, gala taka rozdania nagród, którą też oczywiście wam pokażę. Postaram się wam nagrać jak najwięcej. Będzie tutaj gala wręczenia nagród w różnych kategoriach, także będziecie mogli ją też zobaczyć. Także oglądajcie dalej. Okej, moi drodzy, właśnie już zbliża się gala rozdania nagród, już fury wszystkie są przygotowane, wybrane, wyselekcjonowane, także zbieramy się już pod scenę, także zobaczycie, jakie fury zostały wyróżnione.
5, 4, 3, 2, 1. Niech nas usłyszy cały świat!
Siemanko moi drodzy, witam was już w dniu trzecim, w dniu tak naprawdę wyjazdowym. Wróciłem właśnie po furę, żebyśmy mogli się, no w sumie jak u mnie, żeby mógł się z powrotem zapakować. Mam nadzieję, że jakoś się zapakuję. W każdym bądź razie wracam zaraz autkiem do ekipy. My już się tam zbieramy, już wszystko składamy, namioty już mamy poskładane, także zapakujemy sobie rzeczy na fury. No i jeszcze sobie tutaj pochodzimy, pokazuję wam jeszcze furencje, jakie tutaj też w sumie dojechały, bo niektórych jeszcze nie widzieliście. Postaram wam się pokazać jak najwięcej oczywiście. No i widzimy się za chwilę, ja już wracam do ekipy. My już jesteśmy zapakowani. Trochę smuteczek, że już musimy jechać. No ale cóż, taka kolej rzeczy. Będziemy oczywiście na pewno za rok. A jeszcze w sumie flatout za niedługo, za 3 tygodnie. Także powtórka z rozrywki. <laughs> Już jak widzicie, sporo ludzi się już pozawijało. My już też się zbieramy do wyjazdu, już właśnie lecimy pod bramę, tam przepakują chłopaki rzeczy między sobą i już lecimy do domku. Także moi drodzy, oni się przepakowywują, a ja już powoli będę kończył ten odcinek, także my już się powoli zbieramy. Mam nadzieję, że taki film wam się podobał. Jeżeli tak, to koniecznie zostawiajcie oczywiście łapy w górę oraz subskrybujcie mój kanał, aby być na bieżąco z kolejnymi filmami. My już się zbieramy, lecimy sobie powolutku na spokojnie do domku. Także do zobaczenia w kolejnych filmach, trzymajcie się, piąteczka.